Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku, tak jak mamy w tytule top 10, znaczy tam jest top, ale top 10 najlepszych butów do koszykówki, jakie możemy zobaczyć w 2025 roku. I tak, są to tylko buty, których nie było w topce 2024 i one, te z 2024 się tu nie pojawią, ale te z tej topki prawdopodobnie część z nich pojawi się w topce butów roku, ponieważ jak wiemy, dojdą jeszcze do końca roku kolejne modele. Dojdą na przykład, nie wiem, nowe friki. O, friki nowe dojdą, no bo zaraz powinny wychodzić, bo jak wy to oglądacie, to już wyszły. Więc to wszystko będzie się uzupełniać, ale na razie zobaczymy, co ciekawego wyszło w tym roku, bądź dopiero pojawiło się na kanale w tym roku. Tak, żeby nie było niedomówień. I od razu powiem, że nie ma tu butlerów, trójek, tylko dlatego, że ich nie ograłem jeszcze, więc nie chcę się wypowiadać na temat butów, których nie ograłem. Chociaż raz na nogach ich nie mając. Ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie zasubskrybować ten kanał i dodatkowo pamiętajcie polubić ten film. I lecimy już z materiałem. A na miejscu 10. budżetowe Adidaski Jalena Greena, którego cieszę się, że już nie ma w Houston, bo no nie lubiłem go, naprawdę <laughs> nie lubiłem go w Houston. Mega mnie drażnił i się cieszę. Chociaż nie wiem, jak przejście Duranta to poprawi, ale na pewno też nie poprawi sytuacji tych butów. Życzę wszystkim zawodnikom jak najlepiej, ale tych, których gra nie wpływa dobrze na Houston, to życzę im jak najlepiej poza Houston. Miejsce 10. A na miejscu 9 Luki czwórki. I tak, są to lepsze luki niż ostatnie luki, trójki czy dwójki, ale no jednak do jedynek im brakuje, a zawsze luki będę patrzył przez pryzmat jedynek, które były świetne i tutaj może dążmy do tego, a nie do tego, żeby były ok. Dążmy do tego, żeby były świetne. Miejsce 9. A na miejscu 8 Don Issue. To buty nie są złe, ale też troszeczkę może więcej od nich wymagam. Dobra, rozwinę się w ich recenzji, ale na pewno są lepsze niż te pozostałe dwie pary i nie są to złe buty. Tak naprawdę nie ma tu złych butów. Mogłem dać inne buciki, tutaj jakieś gorsze, ale nie chciałem. Tu naprawdę, jeśli coś już się znalazło w tym top 10, to są spoko buty. No może te troszeczkę nie dla każdego i te też nie dla każdego. To jest przede wszystkim mój zarzut do nich. Nie są dla każdego. Miejsce 8. A na miejscu 7 Pumy Stewie 4. Ja w nich głównie gram na outdoorze.
Przede wszystkim problemem są sznurowadła, reszta jest spoko. I na hali trochę gubią grip, więc tutaj wolę ich nie używać na hali, ale powiem Wam, że naprawdę minimalnie się brudzą. Jak na to, jaką mają jasną cholewkę, no w podeszwie widać jakieś kamienie, chyba to jest gówno nawet tutaj, ale pomijając to, to ogólnie but spoko. Uważam, że jeszcze za tą cenę fajna opcja bucika, jeszcze wejdą na dobre promki pewnie, bo to Pumka, więc no ja tam polecam. Dla mnie miejsce siódme na luzaku. A na miejscu szóstym Puma MB04 Low. Uważam, że chyba to są najlepsze buty Pumy obecnie. Szczerze powiedziawszy. Wersja high nie do końca do mnie przemawia, ale low używam tylko na outdoor. No tu na pewno mam już gówno. <laughs> Używam tylko na outdoorze i uważam, że spoko się w nich gra. Naprawdę. Więc no wiadomo, na outdoorze też inaczej wszystko klei, bo ta stopa się tak nie ślizga, jak chyba, że gracie na mokrym betonie. No to wtedy straszne łyżwy. Ale no, ja ogólnie polecam. Dla mnie to jest spoko bucik, ja na outdoor go lubię. Zresztą ja ogólnie lubię Pumy na outdoor. Tak zawsze mi pasują jakoś. No, więc miejsce szóste. A top 5 otwierają Luka 77, czyli lepsze z butów Luki. Te to... Nie wiem, czy wy to widzicie, ale te to są całe upieprzone, bo ja naprawdę dużo w nich gram, bo naprawdę to są świetne buty. I to są buty, które <laughs> godziny już mają zaliczone kompletnie i naprawdę poza brudem, którego jest strasznie dużo, nie widać tu za bardzo zniszczenia, szczerze. Wyglądają naprawdę, no dobra, są nieziemsko uwalone i aż mam brudne ręce od dotykania ich, ale dla mnie i tak są spoko. Ja je lubię. Miejsce piąte. A na miejscu czwartym, tuż za podium, więc trochę nie wyszło, najnowsze Dejmy. Pierwszy ich test bojowy to była Liga Letnia w Łodzi i powiem Wam, że przede wszystkim w ogóle się nie brudzą, a podeszwa jest uwalona nieziemsko, ale góra, choleweczka wygląda czyściutko i do tego są giga wygodne. Giga, giga, giga wygodne. Chyba ja bym robił ranking najwygodniejszych butów obecnie na rynku, to by wygrały. Ciężko. Ciężko znaleźć wygodniejsze buty od nich. Naprawdę. Naprawdę bardzo, bardzo polecam. Miejsce czwarte. A na miejscu trzecim Austin Reavesy dwójki. Na miejscu trzecim, testowałem je tylko na hali, to od razu podkreślę. Buty bardzo, bardzo fajne. Świetny lockdown stopy. Uważam, że są mniej wygodną, ale lepszą wersją jedynek. Poza wygodą wszystko podciągnęły, ale wygody trochę brakuje kosztem lockdownu stopy, który tu jest bardzo, bardzo dobry. Naprawdę świetny lockdown stopy, więc dla mnie i tak to jest sól plus, więc ja wybieram to i daję miejsce trzecie. A na miejscu drugim, tak, przełamane anty Kleje Thompsony. Naprawdę but kozacki. Uwielbiam go. Testowałem go tylko na hali, od razu powiem. Jest tylko testowany na hali i miałem go mało razy, bo miałem go razy na sobie 3, 4, ale no jest świetny. Świetny, uwielbiam. Na outdoor, nie wiem, szczerze powiem, szkoda mi używać ich na outdoor. Pewnie w sezonie będę w nich dużo grał na hali, więc... Bo naprawdę są świetne. Te buty przypominają mi trochę Hardeny trójki, ale wyżej troszkę nad powierzchnią się czujesz. Więc może troszeczkę bym na pewno bym wymienił sznurowadła, bo są do dupy. Te sznurowadła są tragiczne, ale to wszystko zobaczycie w recenzji, tam się bardziej rozwinę. No i czas zobaczyć zwycięzcę. Brandony Podziemskie. Ja wiem, ten but nie jest najpiękniejszy, ale jest to all around najlepszy but, jaki mam. Serio. Ten but gra na betonie, tartanie, festiwal przeżył, bo w nich łaziłem po festiwalu hip-hop w Giżycku. I zobaczcie, on przegranych ma godzin, kurna, żebym nie skłamał, z 50 minimum. Ta guma jest nietknięta. Cholewka świetna. Najbardziej co dostało w dupę, to wkładka. Wkładka jest przetarta i to jest jedyne w tym bucie. Boże, to jest but nad butami. Naprawdę. Rigorer to jest marka, która miażdży mi psychę. Naprawdę. Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć z tą marką. I te podziemskie, i Reevesy to są świetne buty. Pierwsze trzy to są chińskie pary butów. Ja jeszcze nie ograłem tych Butlerów. Butlerów nie ograłem, więc nie mam pojęcia. A wszyscy mi piszecie, że to najlepsze buty, jakie są. Więc, moi drodzy, chyba nadszedł ten czas, że zmienicie mnie wyzywanie. Najpierw byłem fanboyem Pumy, teraz potem byłem fanboyem New Balance'a, a teraz mnie będziecie wyzywać od fanboya Chińczyków. Ale chyba nastał ten moment, że stwierdzam, że Chińczycy robią najlepsze buty. Do tego trzeba doliczyć jeszcze Kyrie, do tego trzeba doliczyć jeszcze te Butlery. Ogram te Butlery chociaż ze dwa razy i też zrobię ranking chińskich butów, ogólnie tych dostępnych na rynku, bo powiem wam, że ja szczerze jestem rozwalony. A, jeszcze to poczekacie jeszcze chwilę, bo jeszcze dorzucę Kyrie dwójki, bo jeszcze też je muszę ograć. Dobra, to jest moja lista, dajcie znać, co wy byście tutaj dorzucili. Nie piszcie AE1 czy Lebrony 22, bo one były w zeszłym roku. To co w tym roku. Dobra, nara.